Na dzisiejszych zajęciach e, realizowaliśmy temat pod tytułem e, Buraczkowe zabawy i zabawy ziemniaczane. Przed nami znajduje się kosz, w którym schowałam właśnie warzywa i owoce. Ja odkryję teraz ten kosz, tak? I są tam różne owoce i warzywa.
Jeden jest bardzo wielki.
I ziemniaki.
I ziemniaki.
Ziemniaki i dynia. I dynia.
Dobrze, to jak już zajrzeliście, to odsuńcie się teraz, Antosiu, bo będę miała dla Was zadania.
Ja.
Tak, Maciuś? Ja mam dla Maciusia zadanie. Maciuś wyjmie z koszyka może yy, dynię. Maciek, poszukasz tamtą dynię. Ciężka jest?
No a gdzie położyć?
I wybierz sobie jakieś kółeczko, w którym chciałbyś, żeby ta dynia się znalazła. Tak? Podczas dzisiejszych zajęć pomogły nam także inne owoce i warzywa, a mianowicie jabłka i dynia. Dzieci poprzez zabawę odkrywały tajemnice tych warzyw, chciały się dowiedzieć, dlaczego burak jest magiczny. Dzisiaj podczas zajęć odbywała się edukacja matematyczna. Dzieci przeliczały elementy w zbiorze. Filipek policzy, ile jest dyń.
Jeden.
Jedna dynia, tak? Dobrze, zadanie dla Antosi. Antosia policzy jabłka.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
To ile jest jabłek?
Cztery.
A Przemek policzy buraki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, a ten osiem.
Osiem, tak? Rysiu, dla ciebie zadanie. Rysiu musi mi pokazać, które z tych jabłek jest największe.
Ja pewnie wiem.
To.
Ślicznie, brawa dla Rysia, udało się Rysiowi.
Ja dobrze wiem.
A Alicja pokaże mi najmniejsze jabłuszko. Super.
Bura.
Burak. A ja wam powiem, że to jest magiczny burak. Jakiego koloru jest burak?
Czerwonego, a w ziemi to brązowy jest.
Lego.
Jest, mówicie, czerwony. Słuchajcie, teraz sprawdzimy, dlaczego ten burak jest magiczny, tak? Przekroję tego wielkiego buraka.
Loco.
Trochę ciężko jest mi. O, zobaczcie, jaki kolor tu jest. Taki czerwony, taki bordowy, buraczany kolor.
Czerwony.
Ale słuchajcie, to nie dlatego ten burak jest magiczny. Ja wam pokażę, dlaczego on jest zaczarowany. Mam tutaj przygotowane trzy kartki, tak? Nawet cztery widzę, że mam. Jedna, druga i trzecia. Słuchajcie, i spróbuj go tak mocno przycisnąć do kartki.
Proszę?
O, zobaczcie, co tutaj się stało.
A żebyś jeszcze jednego?
Jeszcze jednego możesz tu spróbować. Czy tak samo zadziała nasz zaczarowany burak?
A zobacz, co mi się zrobi.
Większy, większy.
Z drugiej strony też.
Dobrze.
Czerwone jest.
Jest czerwona, słuchajcie, buraki.
Ja miałam wpadnę.
Antosia, ładnie usiądź, tak? Buraczki potrafią, słuchajcie, malować, tak? Odbyła się także przy tym e, zabawa e, plastyczna. Dzieci tworzyły masę solną. E, Była to magiczna masa solna z buraczków. Wyklejać te buraczki takimi kuleczkami, żeby, słuchajcie, żeby wypełnić tutaj ten rysunek, tak? Buraczek, buraczek, ma czerwony fraczek, kulką tańcował, nóżek nie żałował. Tańcował, nóżek nie żałował. E, Przy okazji zajęć dzieci wzbogacały swoje słownictwo, a także miały okazję poznać i bawić się przy piosence Buraczek i Cebulka, która to piosenka uatrakcyjniła nasze dzisiejsze zajęcia. Cebulka, cebulka, okrągła jak kulka, buraczka złapała, tańcować chciała. Buraczek, buraczek, ma czerwony fraczek, cebulką tańcował, nóżek nie żałował. Tańcował, nóżek nie żałował.